Zapraszam do obejrzenia kolejnego zestawu shortów poświęconego relacjom z innymi ludźmi. Dla łatwiejszego szukania każdy zestaw podzielony jest na rozdziały, także łatwo znajdziesz interesujący Cię temat. Oczywiście wszystkie wskazówki siłą rzeczy dotyczą dość podstawowych kwestii, dlatego jeśli chcesz się stać bardzo dobrym w budowaniu relacji i radzeniu sobie z konfliktami, to zapraszam do przestudiowania zestawu naszych książek Sukces w relacjach międzyludzkich i Wojna na słowa, który to zestaw korzystnie kupisz w naszym sklepie. Informacje znajdziesz w opisie, a specjalny kod rabatowy dla widzów pokażemy za chwilę. Piszemy też nową książkę Sukces w relacjach damsko-męskich, która ukaże się jesienią. Jeśli chcesz być poinformowany, gdy będzie ona już dostępna i otrzymać na nią kod rabatowy 10%, to niezobowiązująco zapisz się na listę zainteresowanych. Link masz tutaj na dole w opisie. Wiele osób myli pojęcie osoba bliska z pojęciem osoba blisko spokrewniona. Osoba bliska to jest ktoś, kto cię dobrze zna, jakim jesteś, akceptuje cię takim, jakim jesteś i cieszy się z faktu, że cię zna i może z tobą doświadczać różnych rzeczy. Osoba blisko spokrewniona nie ma tego, tylko macie wspólny kawałek kodu genetycznego i określenie prawne tego pokrewieństwa, jak na przykład matka, brat, wujek i tym podobne. Większość rodzin w Polsce składa się wyłącznie z osób blisko spokrewnionych, więc przestań okłamywać samego siebie, nazywając je osobami bliskimi. Poszukaj sobie tych bliskich osób. Widzowie piszą, że jeśli ktoś jako osoba dorosła mieszka z rodzicami, to nie jest to nic złego. Przytaczając jeszcze przykład Włoch, gdzie bardzo dużo rodzin mieszka wielopokoleniowych, mieszkają razem. Każdy może ze swoim życiem robić co chce, ale ja zapytany będę ostrzegał zaprzyjaźnione kobiety i mężczyzn przed długoterminowymi związkami z osobami, które w wieku dorosłym mieszkają z rodzicami. I bambocini we Włoszech, którzy mając 40, mieszkają nadal z rodzicami, też tego nie zmienią. Chcesz dobrego partnera do życia, to bierz pod uwagę takie osoby, które żyją samodzielnie. Wszystko jedno jak skromnie, bo to nie jest kwestia pieniędzy, tylko podejścia do życia. Pamiętaj, zanim kogokolwiek poślubisz, miej pewność, że jesteś priorytetem numer 1 dla przyszłego małżonka. Pewna pani napisała, że już kiedy była w narzeczeństwie, to jej przyszły mąż wolał spędzać czas z jej mamą niż z nią. Preferował siedzieć z przyszłą teściową, rozmawiać z nią i patrzeć razem w telewizję, niż być wtedy tylko ze swoją przyszłą żoną. Ona <laughs> dopiero od mamy dowiadywała się na przykład, co wydarzyło się u niego w pracy. To jest dość nietypowy przykład niewłaściwych priorytetów u przyszłego małżonka, ale jest wiele innych, o których piszecie. Chcesz mieć prawdziwy związek, prawdziwego partnera i bliski związek, to koniecznie sprawdź, czy jesteś dla niego najważniejsza. Jeśli nie, to lepiej pracuj nad twoją atrakcyjnością i rozglądaj się dalej. Przeczytałem ostatnią wypowiedź pewnej 69-letniej kobiety, że 2 dni przed swoim wyjazdem na urlop zadzwoniła do niej córka.
I ta córka powiedziała, że potrzebuje urlopu, ale bez swoich dzieci, bo ją wykańczają. Nie pytając tej pani o zdanie, oświadczyła tylko, że przyjedzie do dziadków z dziećmi następnego dnia. Babcia twierdzi, że z mężem nie mieli wyjścia i nie chcieli stresować wnuków awanturą, więc potulnie ustąpili. W takiej sytuacji uświadom sobie, że po pierwsze nic nie musisz. A po drugie, należało córeczkę razem z wnukami spuścić po prostu na drzewo i ich nie przyjąć. Zakład, że na drugi raz córeczka pomyślałaby inaczej. Pamiętaj, czasem trzeba wywołać ostry kryzys, aby uzdrowić relacje. To tak jak z niektórymi chorobami, więc nie bój się tego. Nie bierz pod uwagę jako partnerów życiowych ani wszelkiego rodzaju pechowców, którym ciągle coś się nie udaje, ani tych, którzy ciągle są wykorzystywani przez innych ludzi, czy też którzy zaliczają życiowo jedną wpadkę za drugą. Nasz instynkt opiekuńczy podpowiada nam, że jeśli tylko trochę ich wesprzemy, to pomożemy im stanąć na nogi i często wchodzimy dlatego z nimi w bliskie związki. Potem okazuje się, że jest problem, bo każdy człowiek ma swój własny i to często bardzo poważny wkład we wszystkie niepowodzenia swego życia. I jeżeli ktoś zalicza jedno za drugim, to bardzo źle rokuje to na poważnego partnera. Poszukaj sobie lepiej kogoś lepszego. Zastanów się, czy twój związek jest jak samochód, czy jak motocykl. Jaka jest różnica? Samochód bez twojej interwencji i uwagi stoi stabilnie na drodze, no chyba że zaczniesz wariować. Motocykl potrzebuje sporej części twojej uwagi i wysiłku, żeby się nie przewrócił podczas jazdy. Przejażdżka motocyklem na chwilę może sprawiać radochę, ale do jazdy przez życie lepszy jest samochód. Sprawdź, czy twój partner ma bardziej cechy motocykla, czy też samochodu. Jeżeli ludzie mówią sobie negatywne rzeczy, typu nie wiem, czy jestem ciebie warta, albo nie nadaję się do związku, to słuchaj uważnie i nie wdawaj się z nimi w bliższe relacje. Jeśli mówią prawdę, to faktycznie nie trać na nich czasu, bo pachnie to problemami. Jeżeli z jakiegokolwiek powodu mówią ci nieprawdę, to czy naprawdę chcesz zadawać się z ludźmi, na których prawdomówności nie można polegać? Zwłaszcza jeśli chodzi tutaj o poważniejsze relacje, zastanów się. Pewna pani po 20 latach spędzonych w różnych krajach twierdzi, że całe te relacje to w większości manipulacja, można spotkać jedną osobę, z którą będziesz mógł być szczery i tyle wystarczy do szczęścia, a cała reszta to ściema. Jeśli masz podobne doświadczenia do tej kobiety, to zastanów się nad tym, że może to ty w jakiś sposób przyczyniasz się do tego, że masz takie doświadczenia. Pamiętaj, jak ktoś twierdzi, że wszyscy ludzie są źli, przedsiębiorcy to wyzyskiwacze, mężczyźni są tacy, a kobiety są takie, to jest to zazwyczaj odbicie doświadczeń tego człowieka, do których on sam się przyczynił. Pewna pani napisała, cytuję: jeżeli ktoś uważa, że jest w związku z toksyczną osobą, to oznacza tylko, że sam również jest toksyczny, inaczej nie byłoby chemii.
polecam zapoznać się z teorią lustra. Nie znam tej teorii, ale na pewno to nie jest tak, jak ta pani mówi. Oczywiście można powiedzieć, że każdy w jakiś sposób przyczynia się do tego, że ląduje w toksycznym związku, ale niekoniecznie dlatego, bo sam jest toksyczny. No chyba że za toksyczność ta pani uważa na przykład czyjąś naiwność, zbyt dużą ufność, czy też brak doświadczenia życiowego. No ale wtedy to mamy już zupełnie inne postrzeganie świata. Czy wiesz, jakie cechy mają ulubione ofiary narcyzów? Przede wszystkim są to osoby empatyczne, które potrafią wczuć się w uczucia innych ludzi. Też osoby chętne do pomocy innym ludziom i lojalne w stosunku do osób uznanych za bliskie. Narcyzi chętnie też wybierają ofiary, które stawiają potrzeby innych na pierwszym miejscu. Jeśli pochodzisz z rodziny mniej lub bardziej dysfunkcyjnej, jak zresztą większość Polaków, to też jesteś zagrożony, bo łatwo odseparować się od niej albo odegrać rolę rycerza na białym koniu. Twoja dbałość o opinię innych też może być wykorzystana przeciwko tobie. Jeżeli ten opis choć w części pasuje do ciebie, to uważaj, kiedy znajomość z kimś świeżo poznanym rozwija się szybko i zbyt pięknie. To może być manipulacja. Niektórzy błędnie uważają, że tylko naturalni liderzy bądź narcyzi nie mają problemu z konfrontacją, bo oni tym wręcz żyją, natomiast osoby nastawione na budowanie relacji już będą konfrontacji unikały. Tak wcale nie musi być. Ja jestem bardzo nastawiony na budowanie relacji, a jednocześnie nie mam problemu nawet z bardzo ostrą konfrontacją, kiedy jest konieczne. Tego trzeba się nauczyć, bo w większości rodzin uczono nas czegoś innego. Taka elastyczność zachowań jest bardzo potrzebna w życiu. Wiele osób uważa, że miłość to poświęcenie dla drugiej osoby, w tym też poświęcenie swojego szczęścia. Świetnie to rozumiem, tylko spójrzmy na to ze strony tej drugiej osoby. Jeżeli kogoś naprawdę kocham, to nie chcę, aby partner się dla mnie poświęcał. Jeśli to miałoby być poświęcenie, szczególnie długoterminowe, to kochając go, wolę, aby taka osoba odeszła ode mnie. Jak to jest u ciebie? Pewien 38-letni widz napisał, że spotykał się w swoim życiu z dziesiątkami kobiet i w oparciu o własne obserwacje i doświadczenia twierdzi, że kobieca natura jest taka, że babka zawsze będzie grać ofiarę. Zawsze? Człowieku, w samej Polsce żyje ponad 19 milionów kobiet, a ty bazujesz na kilku dziesiątkach i to akurat takich, które chciały ciebie. Drogi widzu, zanim zaczniesz cokolwiek uogólniać i na bazie tego twego uogólnienia podejmować decyzję, to pomyśl najpierw, na jakim ułamku populacji doszedłeś do jakiegoś wniosku. Większość ludzi popełnia tutaj bardzo poważne błędy. Lepiej nie bądź jednym z nich. Uświadom sobie, że bardzo wiele negatywnych sytuacji opisanych w moich filmach można uniknąć, jeżeli masz właściwą wiedzę i umiejętności, których nie uczy ani szkoła, ani społeczeństwo.
Dlatego musimy sami inwestować w siebie i w nasze umiejętności społeczne. Ja też tak musiałem. Nasze książki Sukces w relacjach międzyludzkich i Wojna na słowa, a także będący w przygotowaniu Sukces w relacjach damsko-męskich będą kluczem do odblokowania Twojego potencjału i budowania trwałych i satysfakcjonujących więzi z innymi ludźmi. Tyle na dzisiaj. Obejrzyj jeszcze ten film, a potem proszę daj lajka i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przeoczyć kolejnych praktycznych filmów. Warto też zapisać się na mój newsletter, gdzie od czasu do czasu dzielę się pożytecznymi informacjami o moich działaniach pro bono i bezpłatnych spotkaniach. Do zobaczenia.